Yeah. Love. Yeah. Uh, you must walk on water, cause I'm drowning and you made it. Met you on the corner, first in love, it was payday. Candy color.
Cześć, jestem LuKK, a przed wami trzynasty odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Na początku tego odcinka zabieram się za dokończenie tego kontraktu, następnie będziemy siać rzepak i pszenicę lub jęczmień. Zastanawiam się nad wynajmowaniem maszyny do zbierania bawełny, no ale to zobaczymy. Najpierw dokończmy sobie ten kontrakt. Ja bym ten kontrakt dokończył poza nagrywkami, ale pomyślałem, że zrobię tak, jak zrobiłem w dwunastym odcinku, czyli w zeszłym odcinku to zrobiłem, czyli zostawiłem trochę pola do dokoszenia na odcinek, więc tak samo tutaj, aby nie było, że tylko pracownik za mnie pracuje, a ja nie mam żadnego wkładu w kontrakty. Oczywiście, że mam ten wkład i też robię. Tutaj został jeszcze jeden przejazd, o ile dobrze mam to wymierzone. Tak, jak dobrze już zauważyliście, w prawym górnym rogu godzina czwarta trzydzieści, czyli nocny maniak gier ze mnie. No dobra, tutaj już mamy prawie zrobione, skoszone jeszcze jeden pasek. Jeśli chodzi o pola na gospodarstwie, no to tam już mam pola przygotowane pod zasiew, ale obawiam się, że pola będą wymagały jeszcze innych etapów, bo będę musiał jeden dzień przespać, bo mamy lipiec, a rzepak można sadzić dopiero w sierpniu. Jeszcze się upewnię, czy tak na pewno jest, więc rzepak, tak jest, możemy dopiero sadzić w sierpniu. Jeśli chodzi teraz o bawełnę, to zbiory będą dopiero w październiku. I jeśli ja bym to wszystko ładnie przygotował i połączył w jedną całość, to tam, gdzie jest zasiana bawełna i będzie ona zebrana, to ja będę mógł tam posiać na przykład pszenicę albo jęczmień. Mam teraz dwa pola, więc mogę posadzić rzepak, a następnie będę mógł posadzić jęczmień, a na trzecim polu pszenicę, więc wszystko po trochę bym mógł posadzić. No ale Trochę to zajmie, zanim ja to wszystko ogarnę, bo najpierw muszę dokończyć ten kontrakt. Tak jak właśnie mówiłem, być może już bym mógł nasypać e, ziarna z zbiornika do przyczepy i jechać to zawieźć, no ale nie jestem pewny, a nie chcę jeździć z dwa razy. Tak na sześćdziesiąt procent jeszcze to zrobię i potem podjadę, będzie się opróżniało. Nie no, trzeba ten kontrakt najpierw dokończyć, bo będzie mi naliczało y, za kolejny dzień za wynajem maszyn, a tego bym nie chciał, więc y, jak zabrałem kontrakt, to najlepiej go wykonać w ten sam dzień. Do tego właśnie niektóre robocizny będą mnie trzymały, jeśli o to wszystko chodzi. Chciałbym przypomnieć, że w opisie macie podane Instagrama, także was tam zapraszam. Kto jeszcze mnie nie obserwuje, to zaobserwujcie i możecie mieć wpływ na odcinki albo nawet na publikację filmów. Dobra, już mamy tutaj skoszone. Dobra, ja podjeżdżam już tutaj z zestawem, z Fendtem. No nie mogę nic tam porobić na gospodarstwie, chociażbym chciał, to nie mogę. Bo kontrakt mnie tutaj trzyma. No niestety. Jak trzyma, to trzeba się z tego wywiązać. Nie wiem, podzielę to na tą przyczepę. Może tutaj całość wejdzie. I już coś prawdopodobnie rzuciło się w oczy. Tak. Umyłem maszyny plus kupiłem tutaj myjkę. Nie wiem, czy w dobrym miejscu ją położyłem, ale niech jest. Tutaj już mam maszyny zaparko- zaparkowane, czyli kultywator i maszyna do wałowania. No. Tak w skrócie mówiąc. A pola są przygotowane do zasiewu, czyli jeden dzień muszę przespać, a żeby dalej pracować. No a tutaj mam już przygotowane maszynę do pracy na polu, aby po prostu sadzić rzepak. Zastanawiam się, czy czasami nie będą mi potrzebne z dwie siewniki, bo jednym siewnikiem to trochę mi to zajmie tej, tej pracy. No ale oczywiście damy radę, jakby nie było.
Kontrakt został zrealizowany i przychód ze zbiorów trzy tysiące, no trzy i pół tysiąca euro, czyli tak jak właśnie myślałem, ale teraz to jest rzepak, tak? I teraz chciałbym zobaczyć w cenach rzepak. Sklep, no szału nie robi, no ale przecież ziarna się nie mogło zmarnować, także dodatkowy dochód oczywiście będzie z dwunastu tysięcy ton, czyli tutaj prawie dwanaście tysięcy też wpadnie do kosza, no, do portfela. Chyba dobrze mam to wyliczone, tak czy nie? No, o dwa tysiące się pomyliłem, czyli dziesięć tysięcy zarobione, ale dobre i to. Ok, kontrakty ukończono, odbierz. Super. I mamy osiemnaście i pół, no prawie dziewiętnaście tysięcy, czyli trzy tysiące poszło prawdopodobnie na pracowników. Ja tutaj jeszcze sprawdzę sobie finanse za lipiec, jak stoimy. Suma minus dziewięćdziesiąt tysięcy prawie. Pensja pracowników, to jak właśnie miałem to obliczone, ponad trzy tysiące wyszło. Dochód z kontraktów, przychody ze zbiorów, czyli dwadzieścia tysięcy lekko oszukane. Chyba tak? Tak. E, koszt e, nasion wiadomo, musiałem kupić. O, koszt obsługi maszyn, zakupy terenu. Na zakup terenu dużo wyszedł, ale to w przyszłości się zwróci bardzo mocno. Więc no tutaj była duża inwestycja, ale no warto było. Okej, w porządku. To ja mogę tutaj z-, zacząć siać rzepak, ale no niestety nie mogę, bo trzeba kilka dni przespać, więc idziemy spać i budzimy się ósma rano. Ciekawe, ile za utrzymanie ziemi teraz będzie. Ale i tak dobrze wyszedłem z tym kontraktem. Ładnie zarobiłem. Koszt utrzymania ziemi. No i plus dochody za gospodarstwo, czyli pięćset złotych za gospodarstwo. Coś mi tutaj nie gra. Czemu tylko pięćset złotych? Sierpień. Dochód gospodarstwa sto?
Dlaczego tylko sto euro? Czy za utrzymanie ziemi? A tutaj no właśnie ile jeszcze było? Koszt utrzymania ziemi, czyli to na koniec pewnie liczy. Minus sto czterdzieści pięć euro. Ale chwila. Bo mi tutaj coś nie pasuje. Czemu to tak wyszło? Budowa, narzędzia nie. Produkcja, generatory. Ja mam to, tak kupione. Wytwarza energię, która jest automatycznie sprzedawana. siedemset, no, no prawie siedemset, no sześćset pięćdziesiąt euro yy, na miesiąc. To dlaczego policzyło mi tylko sto? Okej, dobrze to, le-, lepsze to niż nic. No i niestety, tak jak właśnie myślałem, że będą chwasty do usunięcia, czyli standardowa robota na gospodarstwie, czyli likwidacja chwastów, bo mamy te początkowe. A jeśli chodzi o bawełnę, to mamy bardzo mocno pole uzupełnione kamieniami. No niestety. No ale zabierzmy się w takim razie za usuwanie chwastów. No ja trochę z wami porobię oczywiście te chwasty, a trochę już samemu poza nagraniem, czyli ja tutaj za chwilę zrobię cięcie, bo to jest wielokrotnie powtarzający się etap w pracy na polu, no ale w końcu trzeba to wykonać. Okej, dojście do tego będę miał. No to co? Ja zabieram się za usuwanie chwastów i potrzebuję więcej środka chwastobójczego. I nie wiem, czy tutaj jest, czy jak. Tak, tutaj jest. I ja opryskuję, a pracownik sieje. I chciałem kupić siewnik i pomóc pracownikowi siać, czyli byłoby sianie na dwa sprzęty, no ale niestety jak spojrzałem sobie w sklep, no to żeby pójść w trochę dalszy etap, czyli w lepsze maszyny, to niestety, ale to kosztuje i to się tak łatwo nie da zrobić. Czyli pozostaje mi in-, co innego zrobić, czyli wykupić warsztat, spróbować ulepszyć te maszyny, czyli obydwa ciągniki.
do lepszego stanu, do mocniejszej mocy i ewentualnie kupić jeszcze raz taki sam siewnik, co tam mam, i potem jecha, jechać na dwa zestawy i sianie byłoby szybsze, a w przyszłości w międzyczasie dałbym radę już wykupić większe, lepsze i silniejsze maszyny. Więc tutaj trochę etapów mnie czeka, zanim zacznę cokolwiek innego robić. Mam dwieście dziesięć tysięcy euro, więc ja sobie to opryskam do końca i sprawdzę, ile kosztuje warsztat. Ja bym ten warsztat sobie bym kupił i postawiłbym go tutaj na miejscu, tam gdzie chciałem postawić halę, aby maszyny miały zadaszenie. Ale tak samo jak to było z tą soją, myślałem, że soję będę siał, a tu się okazuje, że najpierw posieję rzepak, potem jęczmień, a następnie rzepak. Także no tutaj też trochę się tak komplikuje i plany się zmieniają niż ja miałem zaplanowane. No oczywiście musiało się skończyć, ale dobra, to będzie miało czas. Tam oczywiście pracownik sieje rzepak. Tutaj wam pokażę. Sieje rzepak i już ma prawie pół pola posiane. Tam, gdzie ja opryskuję i likwiduję te chwasty, to tam posieję albo jęczmień, albo pszenicę, a zamiast bawełny to kolejny, kolejny rodzaj zboża. A tutaj niech pracownik zasiewa, a ja sprawdzę sobie teren budowy, czyli budowa i ten warsztat, czyli tu gdzieś to było. Shopy, nie wiem. Produkcja też chyba nie. Inne to tym bardziej nie. A no właśnie, jak tam ule, produkcja? Aha! Dobra, jakbym ule bym tutaj dał, czyli w ulach powstaje miód. Ul zostanie umieszczony w znajdującym się pośrodku miejscu, które należy oddzielnie kupić i umieścić. Jeśli postawisz ule w pobliżu określonych upraw, uzyskasz dodatkową korzyść z, w postaci nieco wyższych plonów. Kurczę, Farming dwadzieścia pięć ma premierę w listopadzie jakoś tak, a mamy wrzesień. I mam tak naprawdę dwa i pół miesiąca, aby tutaj coś zrobić z... Może nie zrobić, ale żeby przeczesać grę od A do Z. I to będzie wymagało trochę wysiłku, dlatego tak się przykładam do tego farminga też poza nagrywkami, aby jak najszybciej to tutaj szło do przodu. No tu jest ten warsztat. Ten warsztat pozwala na stworzenie na mapie miejsca, gdzie można modyfikować maszyny bez konieczności opłacania mechanika. czterdzieści pięć tysięcy? Kurczę. No i chałupka konkretna, bym powiedział. Ale okej, zobaczymy. I ja bym ten warsztat bym tutaj go bym położył. Obrócę się, no niestety. On by musiałby być tam zamiast tego headera. A jak ja bym go obrócił w ten sposób, mogłoby też tak by być. I chyba go tutaj położę. Bym go tutaj bym go postawił. I to nie byłby taki zły pomysł w inwestycje. Myślę, że nie ma się nad czym tutaj zastanawiać, tylko po prostu zainwestować, kupić, bo i tak będzie trzeba i tak, więc w tym miejscu ładnie stawiam i kupuję. Więc mamy warsztat tutaj zakupiony, a jeśli chodzi o parking, no to może tutaj właśnie taką wiatę postawię. Ewentualnie mogę zobaczyć, jak ta, jak ta wiata będzie tutaj pasowała. Silosy, co to jest? Magazyn bel i palet. W tym budynku możesz składać bele i palety. Okej. Więc to będzie też to ciekawe, ale to nie o to chodzi. Ja bym chciał wybudować sobie garaż z... Ja pierniczę, garaż z warsztatem. czterysta tysięcy prawie to kosztuje. Duży garaż z warsztatem. Duży garaż z, warszta-, z warsztatem. No trochę to kosztuje, no nie powiem. No ale okej. Mnie chyba będzie interesowała taka mała hala. Jezus, to jest mała hala? sto dziesięć tysięcy to jest mała hala? To jest ogromna hala. A o tym już nie wspomnę. Okej. <laughs> Okay. Spoko. A to tym bardziej. O Jezus.
Co to jest? Czyżowiata. No to nic tylko robić pozostaje. Ja na temat hal się jak na razie nie wypowiadam, bo do tego potrzeba miejsca. I coś myślę, że właśnie to pole, na którym właśnie teraz tutaj pracuję, to pole będzie zlikwidowane, a potem, gdzie właśnie pracownik sieje, będzie pole zlikwidowane, bo potrzebuję miejsca na rozbudowę hal właśnie. A nie chciałbym, żeby wszystko było porozrzucone po mapie, tylko było blisko, więc prawdopodobnie czeka mnie równanie terenu na jakimś polu. A to nie będzie takie hop siup, to będzie trochę wyzwanie. Ale dobra, podjedźmy sobie tutaj pod warsztat i bym chciał zobaczyć, ile kosztuje ulepszenie właśnie tego ciągnika i jaka cena mi tutaj wyjdzie. No, aha, możemy to naprawić. Za, trzydzieści, za sześćdziesiąt trzy. No naprawimy to, bo to nie jest fortuna. A tutaj? Mm, jeszcze naprawiłem czy nie? Tak. Stan lakieru, o kurcze. Tutaj jak to wychodzi, napraw. No dobra, też to naprawimy, niech będzie. I nagle odpadło, to się w końcu musiało stać. <laughs> Oj, lubi, lubi farming to trzy grosze dodać swoje, nie? Ale czy ja tu mogę ulepszyć maszyny teraz? Napraw. Ustaw. Mogę. Okej. Okay. Marka Q. No jeśli chodzi o markę Q, nie chcę tego zmieniać. Ładowacz czołowy mam. Konfiguracja silnika, ale czekajcie chwila. Ustawienia Q. Aha, no właśnie. O, wąskie z obciążnikami, szerokie opony. Wąskie opony są typowo pod oprysk, więc będzie trzeba taki traktorek w szczególności zrobić. Dobra, to na razie tylko to mnie interesuje, ale nie chciałbym tutaj nic ustawiać póki co. To tak było, ok. A jeśli chodzi o konfigurację silnika na max, plus dwadzieścia pięć tysięcy. I teraz mam spisane sobie na kartce, jaki to jest właśnie ciągnik, czyli to jest siedemset. Halo?
Massey Ferguson, ale dlaczego mi się tutaj to źle tak pokazało teraz? I on ma tutaj ile? sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. Aha. Czyli teraz nie ma nic. Tak, to jest ten drugi, czyli dobrze mam to wymierzone. Czyli M V sześć tysięcy siedemset. Teraz jakbym chciał ulepszyć na raz. Czyli co tutaj się zmienia? Moc K W. Ok. Drugi raz. Trzeci raz. Czwarty raz. Czyli dwadzieścia pięć tysięcy bym musiał dołożyć i bym miał konkretny, ładny ciągnik do dwu-, do dwustu koni mechanicznych. Więc może bym to nawet wykupił sobie. A nie wiem, ile właśnie tamten bym, to tamten mogę, mógłbym ulepszyć ciągnik. No ale dobra, jak, jak już będę ulepszył, to na pewno więcej tutaj pozmieniam. Markę kół pozmieniam, więc no będzie też ciekawie. No ale to nie w tym odcinku, nic nie będę teraz ulepszał, tylko teraz jeszcze pojadę przecież wykupić środek chwastobójczy i będę dalej opryskiwał. No, inwestycje są dokonywane i jest coraz więcej tutaj zabawy ze wszystkim. Ten pracownik e, sieje ta, cały czas dalej. Nawet sprawdźmy sobie. No, cały czas sieję. A ja jadę po środek chwastobójczy, więc no cały czas praca idzie do przodu. Boję się równania tego terenu, jeśli chodzi o przerabianie pól, żeby był poziom na polu i tam postawienie różnych hal albo nawet i magazynów. No, to będzie lata wyzwanie, mogę tak tutaj powiedzieć. Chwasty zostały usunięte, maszyna zaparkowana i sprawdźmy sobie kontrakty, czy coś ciekawego, interesującego będzie, co bym mógł zabrać. Kultywowanie. No kurczę, to nie są też małe pieniądze. Zbiór plonów do dwunastu tysięcy, no to mogę powiedzieć, że całkiem ciekawe, interesujące te kontrakty. Pracowanie bel niby jest takie interesujące, no ale to jest tutaj bardzo małe wynagrodzenie, jeśli chodzi o to pole dwadzieścia sześć. Czy to jest dwadzieścia sześć? Czy to jest? No i to jest właśnie znowu to duże pole.
Kultywowanie powinno pójść szybciej, więc powiedzmy, że cztery tysiące, czyli osiemnaście tysięcy będę miał w kieszeni, bo trzy i pół tysiąca będzie na wynajem maszyn, a pięćset euro będzie dla pra-, dla pracownika po prostu. Więc, y, pożyczę te maszyny, więc mamy kolejny kontrakt do zrobienia, czyli no, ładny zestaw. Ale to już nie w tym odcinku, to już będzie w czternastym odcinku. Także jeśli odcinek się Wam spodobał, no to zostawcie kciuka w górę, dajcie znać w komentarzu swoją opinię zostawcie. A nowe osoby zapraszam do obserwacji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco z nowościami. Do zobaczenia w czwa-, w czternastym odcinku. Cześć!